Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii UNTURNED. Dzisiaj gramy w UNTURNED. Widzicie, jest nowa wersja trzy dziesięć dwa jeden, ale nie wiem do końca, naprawdę nie, nie mam pojęcia, co ona robi. Wchodzimy w internety i wchodzimy pewnie na hypony. Jak znajdę. Nie znajdę. A czekajcie, a może zrobimy coś, spróbujemy inaczej. Co to jest? A, to jest perspektywa, to nic. Bez perspektywy najlepiej. Pay Animob, co się stanie? Oj, czekaj, czekajcie. Może teraz nie będzie na Pay. Chyba będzie na Pay. O, Pay. Co to? Muszę tam wejść? Znaczy nie muszę, chcę tam wejść. Dobra, jak się tam wchodzi? Tylko to mnie zastanawia. A jest? Może... O! Czekajcie, bo to przeszkadza. Chcę zobaczyć, co jest w tych skrzynkach. Jak ten gościu w ogóle to zbudował? O, tam jest drabina, dobra, czyli coś się dzieje. Nie ma na pewno naprawdę gościu jakiejś żadnej drabiny? No to idziemy po sała i duct tape'y. Tak w ogóle... O Jezu, jestem w rogu mapy. Chyba że gościu ma naprawdę takiego mega jumpa.
Jakby miał takiego jumpa, to szacun. Ale najbliższe miasto to jest Montague i się pewnie jeszcze nic nie dzieje. Spróbuj, spróbujemy może. Pistol, może. Nie ma. No trudno. Nie, nie hello, hej. O, co to? O, droga jest. Tu nie było drogi. Znaczy tutaj na początku była, czy dalej jest, to nie wiem. O, jest Polak. Wojtek. Więc pozdrawiamy Wojtka. Jak ogląda, to pozdrawiam na sto procent, poważnie. Nie, dobra. Jeszcze zombie pospawnował. Kupi zombie. Uuu. Podpalę mu łóżko. Czekajcie. Zdekwipować to trzeba. Gościu jest tam, widziałem cię. Szaj! <laughs> Jak go wyzwałem. Wojtek, gdzie jesteś? Wyłącz cię. O. Tak w ogóle to ja muszę wam się trochę zwierzyć. Yy, bo ten film yy, wrzucę dopiero jakoś tak, tak w ogóle to to się nagrywa? Tak, nagrywa się. Yy, wrzucę jakoś tak po tym odcinku z blokady, co ostatnio nagrałem i muszę się wam zwierzyć, że tyle się z tym męczyłem, że to jest katorga. Naprawdę nie wiem, czy to zadziała, bo miałem z tym masę problemów. Normalnie aż nie wiem, czy będę nagrywał z tego serię. U. Nie, no nagram tą serię, bo to jest fajna gra i szkoda mi, żeby się nie nagrywała. I teraz pytanie do was brzmi, czy może być bez dźwięku? Bo mogę Actionem nagrywać, ale wtedy to zajmuje mi tyle pamięci, że to się... No, aż, aż mi się odechciewa. Normalnie to tyle pamięci zajmuje, że aż mi się nie chce w to grać, no.
No nie mogę się wysłowić, wiecie, o co chodzi. Yy, teraz pytanie brzmi, czy ma być dźwięk, czy nie ma być dźwięk. Jak nie ma być dźwięk, to ja się cieszę. Jak ma być dźwięk, to będzie odcinek raz na miesiąc. Znaczy nie no, bo to będzie jakoś częściej, ale wątpiłbym. I jeszcze jedno pytanie brzmi, czy chcielibyście, żebym obrabiał jakoś filmy, czy tak wiecie, że ma się coś wyświetlać, że ma być jakiś, yy, nie wiem, jakaś muzyka w tle lecieć, czy coś takiego. Bo mnie to osobiście to yy, długo tego nie umiałem, ale się już plus minus nauczyłem troszkę. O, tape. Auto słyszę. Chodź tu. Pomacham ci. Uaa! Idź stąd! Bierz na odległość? A, ty w ogóle nie bijesz. Ło! No nie gadajcie. Jesteście takie cieniasy teraz? Super. Zawsze tam trochę staminy. A stamina rzecz święta. Ło! Mamy broń! Yeah. Ło, i kolejne. Tego chyba nie było. A, czyli się po prostu pozmieniały jakieś tam drobne wystroje wnętrz. Z tego co tak patrzę przez ostatnie tam kilka aktualizacji. Dawno nie było aktualizacji, bo ten nie pokazuje, co się zaktualizowało, no bo zbyt dużo rzeczy się teraz nie aktualizuje. To jest nawet logiczne. Znaczy aktualizują się, ale tam, że na przykład pojawił się gdzieś komputerek, no to nie... I z tego ma być odcinek, no to po co tworzyć odcinek, skoro i tak się nic nie wyświetli, skąd ty się to bierzesz, ty głupia mapo. U! A nie, to tape. Przełaź przez to okno. Idziemy tutaj.
O, Cloud, yeah. Jeszcze osiem i będzie dressing. Jeszcze jeden. Niles. A dobra, wezmę tego Nilesa. Kto wie, może ktoś będzie bardzo silny, a ja go oszukam i go zabiję kolczateką. Chociaż nie potrzeba chyba dwóch gwoździ. Tape, super. Jak ktoś mnie, jak ktoś mnie teraz uderzy i zabije, to ja wpadnę w taki niekontrolowany szał, że aż y, film się urwie w połowie. Puszka, a tam zawsze się przyda. Znaczy nigdy się nie przydaje. Żarcie, tasak. Czemu to się... O, ułatwili troszeczkę. No dobra. Super. Wow! O ty dziubie ryty flaku. Z te świni jakiejś barodzie. Jeśli to usłyszeli... Postaram się, chociaż nie, nie będę tego wyciszał. Napiszę po prostu, że lepiej, żebyście trochę przyciszyli. Radzę wam przyciszyć. Ile odcinek trwa filmów? dziesięć minut. Nie, dobra, nie będę wam niczego obiecywał. Skillsy. Dobra, jeden skills jest. Baton niedorobiony. Grać. Wow, coś tam różowego się świeci. Co to? Czyżby kolor ściany, czy co to? To chyba wschód słońca. Czaisz się, co? Lubi zjadać ludzi. A z czego on w ogóle strzelał? Człowiek? Widziałem cię. Widziałem cię przecież.
Gościu! Co się stało? To ja się teraz boję autentycznie. Gdzie on jest? Mam jakąś broń? O co to? Swap. Pff. No dobra, swap. Auto! Widzę, widzę cię, widzicie je, nie? Takie U F O to wygląda. Tam gościu biegnie. Zaczupię go ręką. O, jak to fajnie wygląda, jak tak śmiga dookoła auto. Takie U F O lata. Tam się biją gość. Auto usłyszałem. What? Coś strzelają do siebie. Chyba się nie lubią. Ja! Kurdusz! Zabiję dwóch gości i to mi wystarczy. Nie no, już nie mam nerwów, naprawdę. Prawdopodobnie zobaczyliście, że jestem trochę podbudzony. To dlatego, że no naprawdę... Jest. Nawet... Dobra. By, może być. O, teraz nie mogę się zrespawn. O, o. Nie, nie idę do nich. Jestem trochę podbudzony, ponieważ mnie trochę ten odcinek zdenerwował, ten y, z blokady. Jezu, ile jeszcze przesyłania. No dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, zostawcie łapkę w górę i powiedzcie, co było źle. Trzymajcie się i cześć!